Panie redaktorze, jeżeli mamy do czynienia z y, nałożeniem na Polskę procedury nadmiernego deficytu, a równocześnie proszę zwrócić uwagę, że Komisja Europejska zakręca swój e, taki e, ideologiczny fiś totalny na Zielonym Ładzie, wprowadza i zapowiada, i taki jest nacisk Komitetu Ekonomiczno-Społecznego przy Komisji Europejskiej, żeby wprowadzać już teraz też niebieski ład, czyli dodatkowe obciążenia. Czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której z jednej strony każe nam się, będzie się kazało ciąć wydatki publiczne. Jeżeli ciąć wydatki publiczne, to znaczy, że konsumpcja publiczna będzie ograniczona, inwestycje publiczne będą ograniczone, zwolnienia będą musiały się pojawić w administracji publicznej, bo trzeba będzie ciąć, będą wyeliminowane programy społeczne, które oczywiście my możemy dyskutować nad ich zasadnością, ale ostatecznie wiązały się z konsumpcją, więc konsumpcja siądzie, to wszystko przełoży się na zmianę dynamiki rozwojowej i kłopoty przedsiębiorców.